Hak opętany przez diabła. Jestem Hak. Od czasu, kiedy przyjechałem do tej wioski, przydarzyło mi się wiele przygód. Niespodziewany splot wydarzeń sprawił, że zamieszkałem w domu pani Douglas. Hak. Hak. Hak! Hak! To straszne, ciociu! Oj, hak! Już ranek, ranek! Gdzie jestem? Skąd się tu wziąłem? Jim! No tak, jestem tutaj od wczorajszego wieczora. Jeszcze nie całkiem się obudziłeś. Ciocia czeka na ciebie. Przebierz się i zejdź na dół, a ja nie powiem, że spadłeś z łóżka. Wcale nie spadłem po prostu nie mogłem zasnąć na czymś tak miękkim. Ale dobre. Nie spóźnisz się? Dzień dobry, Hak. Dobrze spałeś? Dzień dobry. Jak ty wyglądasz? Masz źle zawiązaną muszkę. Koszula wyłazi ci ze spodni, a twoje włosy trzeba uczesać. Co to jest? Co to? Mój Boże, umyłeś twarz? Masz w pokoju dzbanek i miednicę. Przepraszam, miednicę i wodę. Czy to była woda do umycia twarzy? Nie umyłeś twarzy, prawda? Niedobrze. Idź i umyj buzię. Tu jest napisane o tych złotych monetach, które znaleźliście. Oto umowa. Przeczytaj i podpisz. O co chodzi? Nie umiem tego przeczytać. Możesz mi to wytłumaczyć, Ciociu? Tak. Zgodnie z tą umową, sędzia obraca twoimi pieniędzmi i wypłaca ci zysk. Jeżeli się zgodzisz, to będzie on wynosił jednego dolara dziennie. Nie znam się na tym, ale niech będzie tak, jak chce Ciocia. Nie jak ja chcę. To są twoje pieniądze, więc ty musisz decydować. Masz. O co chodzi tutaj? Nie potrafisz się podpisać? A więc smacznego. Hak. Można zacząć jeść dopiero po modlitwie. O nie. Dobrze, że postaraliśmy się dla niego o prywatnego nauczyciela. Prywatny nauczyciela, kto to? To ktoś, kto uczy różnych przedmiotów i dobrych manier. Jim też uczy się w domu. To twój nauczyciel. Hak. Co mój? Tak. Jesienią pójdziesz do szkoły razem ze swoimi przyjaciółmi. Do szkoły? Powiem ci coś dobrego. Widzisz? Możesz dostać połowę. Nie byłeś, hak. Ciocia cię wołała. Naprawdę? Ciociu, przyszedł hak. Hak, to twoja nauczycielka. Dzień dobry. Jim? Będziemy się uczyć całymi dniami. Nie, nie chcę. Ciociu, gdzie jesteś? Jim, pomóż mi, Jim! Bądź cicho. Kiedy dorośniesz i pójdziesz do pracy, będziesz miał wielkie kłopoty, jeżeli teraz nie będziesz się pilnie uczył. Co zrobisz, kiedy poproszą cię, żebyś coś policzył? Nikt cię nie zechce zatrudnić. Z czego będziesz żył? Poradzę sobie. Nie opuścisz tego pokoju. Żeby zostać wielkim człowiekiem, musisz się pilnie uczyć. Nie, nie mam mowy. Nie chcę być wielkim człowiekiem. Otwórzcie, wypuśćcie mnie. Chcę stąd wyjść. Ratunku Jim pomocy. Tomek ratuj na pomoc. To tylko sen. Co się stało? Pomóż mi, nie chcę mieć nauczycielki. Jim, pomóż mi! Ta diablica musi wrócić tam, skąd przyszła. Jesteś pewny, że to ten statek? Tak powiedziała ciotka. Patrz, to ona, taka sama jak we śnie. To prawdziwa diablica. Dobrze, weź to, co przygotowałem. Powodzenia! Dzień dobry. Miło mi panią spotkać. Czekałem na panią. Przepraszam, czego chcesz? Nie znam cię, chłopcze. Ale ja dobrze panią znam. Przyjechałam tutaj po raz pierwszy. Słyszałem o pani od mojej ciotki. Przyśniła mi się pani. To prezent ode mnie. Ciotka? Rozumiem. Ciekawe, co jest w środku. Co zrobiłeś, mojej żonie? Bardzo przepraszam Przeprosiny to za mało Jaki niedobry z ciebie chłopak Proszę przestać, nie wolno bić dzieci Proszę nam nie przeszkadzać młoda damo Nie On tylko udaje Na dodatek wrzeszczy Tym razem ci wybaczę niedobry chłopcze Ale nie waż się już więcej tego zrobić I co? przeprosi on. Przepraszam, co za chłopak. Nie. Myślałem, że to ona. Dziś mamy chyba zły dzień. Czasami tak się zdarza. Zastanawiam się, czy była na statku. Jim i Huck, pani was wzywa. Proszę. Jesteśmy, ciociu. Hakuj i Jimie? To pani Julie Watson, twoja nauczycielka. Co? Zupełnie jak w moim śnie. Uszczypnij mnie, Jimie. Miło cię poznać, niedobry chłopcze. Nauczycielka jest zupełnie inna niż ta kobieta z mojego snu. A jednak nadal nie mogę się uspokoić. Podobno diabeł potrafi przybrać każdą postać. Huckleberry Finn. Ładne imię, prawda? Mogę nazywać cię Huck. Dziękuję, Hack. A ty mów do mnie Julie. Dobrze, Panno Watson. Ciocia mówiła, że masz ogromne zaległości, a to dlatego, że nie chodziłeś do szkoły. To bardzo niedobrze. Wiesz, hak, aby zostać wielkim człowiekiem, wartościowym członkiem społeczeństwa, trzeba się pilnie uczyć, bo tylko wiedza pozwala nam osiągnąć prawdziwą wolność. Hak? Hak! Tak, poczekaj. To diablica nie ma cienia wątpliwości. Twarz inna, ale powiedziała to samo co tamta we śnie. Ucz się i zostań wielkim człowiekiem. Nie dam się nabrać. Znam wielu ludzi, którzy pilnie się uczyli i są okropni. Ale ona jest bardzo piękną diablicą. Nie wiesz, że kiedy diabeł chce człowieka omamić, często przybiera bardzo piękne kształty? On ma rację, a kiedy kłamiesz diabeł, zabiera twoją duszę. Co mam zrobić, diabeł porwie moją duszę? Jabłko, pisze się J-A-B-E-K-O. Co się stało? Nie mogę czytać, ta lina mi przeszkadza. Mogę związać nogi, tak będzie wygodniej, a wychodzi na jedno, prawda? Jak chcesz. Dziękuję. Tylko nie wiąż za luźno, dobrze? Na pewno nie. Nie zrobiłbym czegoś takiego. Jeśli mi pani nie wierzy, to można to zmienić. Teraz rozumiem. Co? Poczekaj, tak. Tak nie wolno, oszukałeś mnie. Nie oszukałem, tylko przywiązałem linę do ławki. Jak tam nauka, Hak? Słucham? Całkiem nieźle. Jeszcze nie potrafi pracować, ale bardzo się stara, prawda, Hak? Ona jest kłamczuchą, a poza tym diablicą. Wcale się nie uczę, ona mówi, że tak. Tak? Świetnie. Nie chcę niepokoić twojej cioci. Wszyscy się o ciebie martwią. Twój ojciec także chce, żebyś się uczył. Mój ojciec zawsze powtarzał: tylko głupki się uczą. Ale twoja matka chce. Moja matka? Nie znam nikogo takiego. Hak, obiecaj mi tylko jedno proszę cię. Kiedy się uczysz, nie wychodź z pokoju. Obiecujesz? Dziękuję. Co? To znowu Jimmy i jego przyjaciele. Nie przeszkadzajcie nam, chłopcy. Rety. Znowu złamałeś słowo, hak. Widziałaś może haka Ciociu? Nie, nikt tędy nie przechodził. Co się stało? Nic. Dotrzymałem słowa. Hak. Nie daruję ci. Czekaj. Koniec ze mną. Złożyłem przysięgę diabłu. Nie wiem, czemu to zrobiłem. Nie uważałem i zostałem zmuszony do złożenia obietnicy. To na pewno skutek jakichś diabelskich czarów. Wiem już, jak rozpoznać prawdziwego diabła. Jak? No właśnie, jak. Przy pomocy węża. Trzeba złapać węża i wrzucić do pokoju szatana. Na diablicy nie zrobi to wrażenia, a na kobiecie na pewno. Chodźmy złapać węża. Tak, poczekaj. Na pomoc. Na pomoc, to straszne. Co się stało, Tomku? Grzechotnik ukąsił Haka. Naprawdę? Zaprowadź mnie tam. Boli. Tomek, natychmiast sprowadź lekarza. Jim, znajdź jakiś patyk. Nie ruszaj się, hak. Jeżeli będziesz się ruszał, Jad szybciej rozejdzie się po twoim ciele. Wytrzymaj, Hak. Znalazłem patek. Zaciśnij opaskę, żeby zatamować krwotą. Zrobiłem, co było można. Reszta należy do Haka. Hak, trzymaj się. Spisaliście się znakomicie. Mam nadzieję, że Hak się z tego wygrzebie. Haku, hakelberfinie? Głupio zrobiłam, że kazałam ci się przywiązać do stołu. Twój umysł jest jak rwący prąd Mississippi i być może nikt nie zdoła go okiełznać. Ale ja poczekam na tę chwilę, w której będziesz mnie potrzebował. Więc nie umieraj, proszę. Boże, proszę cię, pomóż, Akoli. Nie wiem, jak długo spałem, chyba śniło mi się wiele rzeczy, ale nic nie pamiętam. Panna Watson? Dzień dobry, panna Watson. Och, hak. Nie mogę oddychać. Proszę, mam coś dla pani. Słuchaj. Co to? To sum. Jest wyśmienicie Złowiłem go dla pani, panno. To znaczy dla ciebie, Julie. Chciałbym, żebyś go zjadła. Nie rób kwaśnej miny. Przykro mi, panno. Julie. W porządku, Hak. Ja też popełniłam błędy. Obiecaj mi, proszę, że przez dwie godziny dziennie będziesz mnie słuchał. Zgoda. Ja pisze się przez RZ. Nie przeszkadzajcie nam, chłopcy. Hak się uczy. Poczekajcie trochę. Hak. Dwie godziny jeszcze nie minęły. Bardzo polubiłem Pani Watson, ale nie zawsze robię to, co mi każę. Jestem przecież Huckleberry, finem.